Co teraz mamy? Plastykę o nie, znów plastyka z tą babą, a o nie. Dobra, chodź idziemy. Okej, może przeżyjemy to, no może.
Witajcie drogie dzieci, z tego co pamiętam mieliście dziś wziąć kartkę techniczną i kredki, czy każdy ma kartkę?
Ja nie mam niczego, proszę pani, ja też, ja też i ja też.
Aha, czyli rozumiem, że nikt nie ma kartki.
Ja mam, proszę pani, kartkę.
A chociaż ty masz to dobrze, więc pożycz kolegom kartki, bo masz dużo. No dobra, jak kolega dał już wam kartki, to waszym zadaniem jest narysować drzewo do końca tej lekcji, czyli trzydzieści pięć minut, więc powodzenia wam życzę. Dobra, już narysowałeś, zobaczmy jak wygląda twoja praca. No dobra, mamy drzewo, jest tło, no może być tak cztery na szynach. Dobra, teraz ty pochwal się swoją pracą. No dobra, fajne drzewo, ale gdzie jest tło? Dwuje dostajesz. Dobra, teraz ty kujon. No dobra, no fajny rysunek, niech będzie szóstka. O teraz ty pokaż swoją pracę, no tu no taka trójka może być. No dobra, już wszystko mamy sprawdzone, mam nadzieję, że oceny wam się podobają i widzimy się za tydzień.